No cześć wam wszystkim. Takie pytanie mi zadał jeden kolega. Jak ma sobie poradzić z naświetlonymi oczami? Jak jesteście spawaczami, to nieuniknione. Prędzej czy później to was czeka. Można nawet kilka lat nie mieć oczu naświetlonych, ale w końcu przyjdzie czas, że gdzieś tam będziecie to mieli. Dla tych, którzy zastanawiają się nad tym, żeby zostać spawaczem, to wyjaśnię, na czym to polega, jak to wygląda, bo mogli gdzieś słyszeć, a może nawet nie słyszeli. To jest taki minusik tego bycia spawaczem. To wygląda tak. Jakbyście zasnęli na słońcu albo w solarium i spalili sobie skórę i do tego jeszcze ktoś dwie garście piasku wrzuciłby wam do oczu pod powieki, prawda? To tak myślę, że raczej każdy spawacz wam raczej to tak wyjaśni, prawda? Piasek w oczach. Okropne uczucie, powiem szczerze. Czy otwarte, czy zamknięte oczy, czujecie, jak to wszystko tam rycha. Masakra, prawda? Powiem wam, że ja pierwszy raz miałem oczy naświetlone, jak miałem około 17 lat, 17-18 lat. Zacząłem właśnie pracę, no już parę miesięcy pracowałem jako blacharz samochodowy na warsztacie i szefu w końcu dał mi, żebym sam sobie wstawił błotnik do jakiegoś auta, już nie pamiętam, co to za auto było, ale wymienił z przodu błotnik, wyciął go, on był zgrzewany, czasami są skręcane, ten akurat był zgrzewany, więc żebym go wyciął i po prostu mieliśmy nowy, który trzeba było wstawić z powrotem i pospawać go, prawda? Wiadomo, to nie jest ciągłe spawanie, punktowe, gdzieś tam czasami trzeba kawałek więcej. Spoko, fajna robota, ucieszyłem się. No i pamiętam jak dziś, przygotowałem sobie wszystko fajnie, pięknie, ładnie. No i chciałem go zacząć sobie heftować, a tu nagle bęk. Miałem maskę, ale szkiełko było rozwalone, więc poszedłem do szefa. Mówię do niego: słuchaj szefie, nie mam szkiełka ciemnego, więc nie mam jak poheftować, prawda? A on, a po co ci maska, przestań, tyle to zamykaj oczy. Zamykaj oczy, jak będziesz heftował i wszystko będzie ok. No, po prostu zamkniesz i oczy sobie nie naświetlisz, prawda? Jako młody chłopaczek, no nie, posłuchałem starego wygę, prawda, więc zrobiłem tak, jak on powiedział, prawda.
Była tragedia. Powiem wam, po całej dniówce zajęło mi to trochę, tam było w paru miejscach punktowo, ale gdzieś tam jakaś dziura była, tego to trzeba było. Summa summarum, może mi to tak zeszło, może z godzinę takiego lepienia, prawda? Szlifowania, lepienia. Poszedłem do domu, wtedy pracowałem, przepraszam was, pracowałem jakoś do czwartej godziny i wziąłem o tej czwartej, pojechałem do domu. Poszedłem, miałem po prostu rzut beretem do domu, miałem chyba ze 100 metrów do domu, bardzo blisko miałem. I już na wejściu mama do mnie powiedziała, jeszcze wtedy mieszkałem z mamą, wiadomo, tak jak wielu, wielu młodych ludzi jeszcze do 20 któregoś roku życia mieszkają z rodzicami. To nie jest zagranica, <laughs> gdzie młodzi szybko się wyprowadzają. Mieszkałem z mamą. Mama od razu na wejściu zobaczyła i mówiła do mnie, co mi się stało. Taka twarz czerwona. Oczywiście powiedziałem jej, że to od spawarki tego, to nic takiego. Zapytała się mama, czy jakąś maskę, czy co używałem. Oczywiście powiedziałem jej, że szefu mi powiedział, że nie trzeba, co nie. No i tak minęło kilka godzin, myślę, że to była 18, 19 godzina. Zaczęło mnie naprawdę to boleć, prawda? Czułem, jak po prostu coraz bardziej ciepła ta twarz się robi. Oczy zaczynają naprawdę mnie szczypać, piec, boleć. Więc no, poszedłem, po prostu poprosiłem mamę, czy może mi jakoś tam poradzić w tym cierpieniu, prawda? <laughs> No co pierwsze co to jej przyszło do głowy, zobaczyła, że mam gorączkę, bo często też towarzyszy naświetleniu gorączka, więc wzięła szybko, po prostu najszybciej, o czym pomyślała, zimne okłady, prawda? Wzięła tą szmatkę pod zimną wodą, prawda, i dała mi na głowę. Do tego w międzyczasie zaczęła ciachać ziemniaczki, tak, tak właśnie, często ludzie słyszą, że ziemniaki są dobre. To jest prawda, bo ziemniaki wyciągają tą gorączkę. Oczywiście muszą mieć plasterki, więc położyła mi na oczy. Przeważnie się tutaj na oczodoły daje, czasami też się daje tutaj plastry. Więc tak jakoś było. Ściągnęła mama mi ten okład, położyła te ziemniaki i tutaj na ten, o, i w tych miejscach. To tam parę tych ziemniaków, parę tych plastrów, prawda? Ale w międzyczasie zaczęła zaparzać herbatę i do tego wiecie, co zrobiła? Miała takie srebrne łyżeczki, kiedyś bardzo modne były. Ludzie mieli wszyscy w domach srebrne zestawy, prawda? I wzięła 4 łyżeczki, po prostu wsadziła do zamrażarki. Dlaczego akurat 4? Wiecie? Dwie przykładała mi na powieki, a dwie się chłodziły, prawda? Jak te się zaczynały grzać, to te się wymieniało, prawda? Nie muszą być oczywiście srebrne te łyżeczki, prawda? Są zwykłe ze stali nierdzewnej łyżeczki, które też możecie Wsadzić do zamrażarki i też wam ochłodzą, prawda? Więc jak ściągnęła te ziemniaki, bo te ziemniaki po paru minutach to one już były suche, wiecie, bo ta temperatura była taka, że one po prostu aż syczały, prawda? Więc zaczęła ściągać te ziemniaki. Nie było sensu tych ziemniaków dawać. Położyła jeszcze raz mi okład i te łyżeczki na powieki, prawda? Powiem wam, że naprawdę ulga niesamowita, bo to zimne było, prawda? Obniżało bardzo temperaturę. No ale przede wszystkim też trzeba uważać, bo za dużo tego, za długo też można sobie tutaj, jak ktoś ma problemy z zatokami, bardzo sobie można to przeziębić te zatoki, prawda? Więc to też trzeba tak na uwadze mieć, żeby nie cały czas leżeć po prostu z okładami przez godzinę czy tam półtorej, prawda? Starać się właśnie, można tak jak mówiłem, te okłady ściągać i te ziemniaczki sobie dawać na chwilę. Tak jak wam powiedziałem, dodatkowo zaczęła tą herbatę parzyć, prawda? Jak już zaparzyła tą herbatę, prawda, to te torebeczki dała, żeby ostygły i później te torebeczki wsadziła do lodówki. To też pewnie słyszeliście. I te torebeczki później się przykłada po prostu na powieki, tak samo jak te łyżeczki, na przemian z łyżeczkami. Niektórzy sądzą, że ta herbata ma jakieś tam właściwości lecznicze na oczy, prawda? Nie wiem, czy to prawda. Nigdy o tym nie czytałem, nigdy nie spotkałem się z artykułem na ten temat, chociaż z ciekawości sam chyba zobaczę w internecie, czy coś takiego pisze. Różne herbaty są, wiadomo, na przykład zielona herbata tam pomaga na dobre trawienie, jakaś inna jeszcze. W tamtych czasach nie było tyle tego, to była zwykła ciemna czy czarna herbata. Chodziło o te torebki, prawda, które uśmierzyły trochę ból. Powiem wam, że to było niezapomniane po prostu przeżycie, taka trauma, jaką do dzisiaj pamiętam. Północy chyba miałem nieprzespanej. Im później było, to było jeszcze gorzej, bo ta gorączka wzrastała. Oczywiście staraliśmy się ją zbić. Był ten piasek w oczach, ale naprawdę bardzo mocno sobie wtedy te oczy naświetliłem. I sobie zapamiętałem, że trzeba uważać, trzeba chociaż nawet jak nie ma się maski do heftowania, tak na szybkiego coś potrzebujesz hefta zrobić, to chociaż ręką sobie o tak przysłońcie i pyk, co nie? Przysłońcie, żeby wam w oczy nie dawało, prawda? To też bardzo dużo daje. Sam osobiście nieraz potrzebuję blacha gdzieś przyłożyć i pyk, co nie? Oj, przepraszam. I kliknąć. I <clears throat> od tamtego zdarzenia to już minęło wiele lat. Ponad 20 lat, prawda? Nauczyłem się bardzo wiele i nowych metod się nauczyłem. Lepszych metod na ból oczu. Tak jak wam powiedziałem, to była moja pierwsza przygoda tak z metalurgią, ogółem ze stalą. Już wtedy spawareczka jakaś w ręku była i coś tam, kurde, kleksy jakieś robiłem. Po tym Bardzo się zmieniły czasy, coraz mniej ludzi już bawiło się w takie naprawianie tych samochodów. To były lata, końcówka lat 90., początek później 2000, był problem w ogóle z tymi zakładami, z tymi warsztatami. Splajtowało, więc wiele zakładów plajtowało, więc zmieniłem ten zawód. W międzyczasie zacząłem trochę w budowlance robić. Gdzieś tam nawet powiem wam, że rowy kopałem jak trzeba było, starałem się złapać jakiejkolwiek pracy. W końcu wylądowałem też jako monter, ślusarz, prawda? Już znowuż wróciłem do metalu, prawda? Do pracy na produkcji i wtedy już powoli zaczynałem iść w stronę spawalnictwa. No i po latach wróciłem, jak to się mówi, do swoich początków takich, do spawareczki, tak jak tutaj mówię, coś tam robiłem na warsztacie, to już później już na poważnie zająłem się tym spawaniem, prawda? No i co, no zaczęło się z powrotem to samo. Tak jak ktoś nie ma styczności ze spawaniem, to bardzo szybko oczy można sobie naświetlić. Ja pamiętam właśnie swoje początki, najpierw na warsztacie, później już jako spawacz, że kilka strzałów od kogoś, kto z boku spawał i już miałem nockę, już miałem załatwioną, prawda? I nauczyłem się metodą prób i błędów, trochę koledzy mi tam, wiadomo, podpowiadali, starsi koledzy w pracy, którzy byli bardziej doświadczeni, jak sobie radzić z tymi oczami, prawda? Przede wszystkim jeszcze co jest bardzo ważne, to tak jak mówią lekarze, zapobiegać, a nie leczyć. Najważniejsze jest, żeby zapobiec temu, żeby sobie oczy naświetlić. Ja wiem, czasami są takie prace, tak jak ja miałem w Polsce, wrzucili nas do zbiornika w czterech, prawda, i trzeba było po obwodzie spawać do czołówka, prawda, w czterech i co się maskę podnosiło, to strzał, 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 prawda, i od blach się odbijało no i było nieuniknione, żeby nie mieć oczu naświetlonych. Na szczęście już w takim kołchozie nie pracuję. Mam nadzieję, że nie będę już wracał do takich zakładów, gdzie właśnie w taki sposób traktuje się spawaczy po prostu jak roboty jakieś, które w ogóle mają wchodzić i jechać i nie zważać na nic. Teraz od paru lat w ogóle nie miałem oczu naświetlonych, nie pamiętam. Jak miałem, to może tam gdzieś lekko przez przypadek, ale tak to nie. Tak samo bardzo łatwo jest oczy sobie naświetlić od żłobkowania. Jeżeli ktoś kiedykolwiek żłobkował, to wie, że jest problem. No bo przykładasz, masz maskę. Najgorzej jak masz maskę bez ściemniaczego, Przepraszam, ściemniającego się filtra, tylko normalnym ze stałym filtrem, prawda? I próbujesz przyłożyć tą elektrodę i chcesz zamknąć tą maskę, czy ten po prostu filtr i dotniesz przez przypadek, prawda? Dotniesz blachy i następuje zajarzenie łuku i strzał w oczy, prawda? Kopnięcie żłobiarką, po prostu ten strzał, to światło żłobiarką to jest ileś razy mocniejsze niż przy spawaniu, wiecie? Więc wystarczy dwa razy. Dla młodego spawacza to wystarczy dwa razy i jest załatwiony, prawda? I nockę ma nieprzespaną. Więc to też trzeba uważać. Wiadomo, gdzieś trzeba czasem się wcisnąć. Ja też najgorsze było, jak się trzeba było wciskać gdzieś do dziury i ciągniesz ten przewód i chcesz go jeszcze kawałek i pach, i dotnie blachę i strzał w oczy, co nie? To był problem. Tak jak mówię, stanowisko pracy sobie też przygotujcie, żeby nie było tak, że ktoś z boku spawa i wy tylko podnosicie maskę i świeci na was, co nie? Szukajcie może parawanów jakichś, jak nie ma tych parawanów, to starajcie się przenieść wasze stanowisko gdzieś, gdzie na przykład przy ścianie bliżej czy czegoś, żeby nie ze wszystkich stron was świecili na was ze wszystkich stron, prawda? Ale przede wszystkim też rozmawiajcie z przełożonymi, że no nie da się w takich warunkach pracować, żeby wszyscy obok na kupie spawali, prawda? Potrzebne są jakieś osłony, czy zróbcie sobie coś z jakiejś blachy tego. No i trzeba kombinować, prawda? Ja na przykład w tym zakładzie mamy oczywiście parawany, ale nie ma takich normalnych osłon, że jak spawa jeden koło drugiego, nie wiem, spawamy, ja tutaj jedno, on tutaj drugie naprzeciwko i nie ma niczego. No to zrobiliśmy, znaleźliśmy kawałek na przykład płyty jakiejś tam drewnianej, prawda? Z jakiejś sklejki płyty, prawda? Do tego, kurde, dwa kątowniczki przyspawane do jakiegoś klocka metalowego, postawione i działa. Spełnia swoją funkcję, spełnia. I to jest najważniejsze. I później i jeden, i drugi idzie do domu normalnie, a nie po omacku, bo oczy naświetlone, prawda? Więc to jest przede wszystkim najważniejsze. Zapamiętajcie tą regułę, co nie? Zapobiegać, a nie leczyć, tak? To jest najważniejsze. Ale jak już naprawdę, czasami no stanie się, macie znowu te oczy naświetlone. To nauczyłem się przede wszystkim jedną rzecz. Każdy spawacz powinien mieć w domu krople. Rozumiecie? Idziecie do apteki, są. Kiedyś był taki świetlik, to była dobra świetlik, tak, dobre krople. Nie wiem, czy jeszcze dalej są. Tak jak ja wam powiedziałem, od paru lat mieszkam w Holandii, więc nawet nie orientuję się, jakie rzeczy w Polsce jeszcze są. Ja przeważnie kupowałem jakiś tam starazolin, po prostu trochę to on jest tam, on nie jest za bardzo mocny, ale ten czerwony starazolin ma tam troszeczkę jakiejś substancji, która tam ulży w W tym bólu, w tym cierpieniu. Przede wszystkim wiadomo, jak oczy są naświetlone, to te oczy też są wyschnięte, więc każdego rodzaju krople pomagają. Ale dobrze by było mieć krople właśnie przeciwbólowe. Wiecie co, pierwszy raz poszedłem do apteki, powiedziałem kobiecie, że chciałbym krople jakieś na naświetlone oczy. Ona nie zrozumiała, popatrzyła się na mnie jak na jakiegoś dziwaka. Nie wiedziałem, jak jej to wytłumaczyć. Teraz już wiadomo, człowiek mądrzejszy. Wystarczy powiedzieć, że to jest coś podobnego jak zapalenie spojówki, prawda? Tak można to powiedzieć, zapalenie spojówki, krople, które łagodzą ból. Różnie można, prawda? Różnie. Ja myślę, że jak będzie kumata osoba, wystarczy, że powiecie, że coś na bolące oczy, no, tak jak zapalenie spojówki, może tak najlepiej, co nie? Może ktoś zrozumie naświetlone, bo wiadomo, czasy się zmieniają, może zrozumieją, że po prostu spawaczy jest coraz, coraz więcej i to fajnie. Ten zawód jest coraz bardziej popularny i myślę, że będzie jeszcze przez wiele, wiele lat, kilkadziesiąt lat jeszcze będzie popularny, roboty nas szybko nie wyprą. I miejcie te krople w domu. Przede wszystkim przeczytajcie ulotkę, niektóre trzeba trzymać w lodówce i starajcie się kupić takie krople właśnie. Zapytajcie się w aptece o krople, które mają dłuższy termin. Nawet po otwarciu mogą na przykład miesiąc czy 3 miesiące leżeć, bo niektóre są takie po otwarciu 7 dni trzeba je wyrzucić, czy tam nawet do miesiąca, no właśnie. Może są takie, co dłużej można trzymać, bo wiem, że ogółem krople do oczu mają krótkie terminy już po otwarciu, bo zamknięte to jeszcze się trzymają, ale po otwarciu już mają krótkie terminy. Są takie nawet też żele. Kupowałem taki żółty żel. To taka maść była żółta, to się daje tutaj fajnie pod powiek. Dziwne uczucie, bo to naciągamy tak, co nie? I tutaj dajemy i zamykamy, co nie? Ale to też pomagało. Nie pamiętam nazwy tego, ale jest bardzo dużo teraz specyfików, wiecie, to nie jest komuna, gdzie nic nie ma. Teraz w aptekach macie praktycznie wszystko, więc każdy spawacz powinien mieć. Ale jak już będziecie mieli te krople, najważniejsza jedna rzecz też jest. Pilnujcie, przede wszystkim pilnujcie daty. Pamiętajcie, krople po terminie od razu do wyrzucenia. Nie zakrapiajcie tym. Miałem znajomych, którzy tam mówili, a nic się nie stanie. To są wasze oczy. To są oczy, które potrzebujecie już do końca życia, co nie? Nikt wam nowych nie da. Jeszcze taka technologia nie jest, żeby mieć kurę nowe oczy, prawda? Coś tam już zaczynają robić, gdzieś tam jakieś, udają się jakieś tam operacje dobre, ale no wiadomo, jeszcze nie ma tej technologii, żeby oko było po prostu super eleganckie, dwoje oczu, a poza tym po co wam oczy sztuczne, jak macie swoje, o które możecie dbać, co nie? Więc mówię, krople przeterminowane do kosza. To nie są wielkie pieniądze i naprawdę zdrowie jest ważniejsze, nie przeliczycie tego na, nie wiem, na 10 czy 20 zł za krople, co nie? Jeszcze jedna rzecz.
Jeszcze jedna fajna rzecz, którą kupiłem i to też naprawdę fajna, fajna sprawa. Kupiłem sobie żelowe okulary. Nie mam ich już tutaj w Polsce, gdzieś je miałem, gdzieś mi zaginęły. Muszę sobie następne sprawić. To była fajna sprawa. Wiecie, jak to wygląda? Widzieliście taką przepaskę do spania. Jak ludzie idą spać i jest jasno, zakładają sobie takie, prawda? Takie ala okulary to wygląda, prawda? Żeby im zasłoniło oczy, prawda? To wygląda tak samo, tylko to jest takiej grubości i tam w środku jest żel i to jest takie plastikowe, prawda? Nie plastikowe, gumowe takie, prawda? Żeby jak przyłożysz, to fajnie się dopasowuje, jest gumeczka, prawda? Jak te gogle do pływania, tylko że nic przez to nie widać. I je też tak samo wsadza się do lodówki albo do zamrażalki. Tam w środku jest taki żel. Ten żel jest po prostu taki, że on długo trzyma chłód, prawda? To nie jest jak właśnie szmatkę, jak mokrą dacie na głowę, to ona zaraz na momencie zaczyna być ciepła i trzeba znowu się moczyć tego. Te gogle żelowe, super sprawa, naprawdę kupcie sobie takie gogle żelowe. To nie kosztuje wiele. Ja pamiętam 20 zł chyba za to zapłaciłem, albo 30. A to jest wielokrotnego użytku. To bierzesz pod bieżącą wodą, umyjesz, pach i masz to, nie? Cały czas to trzymajcie sobie w lodówce, czy no w zamrażalce. Ja nie pamiętam, czy to w zamrażalce, czy w lodówce teraz trzymałem. Używałem to kiedyś bardzo często. Tylko tak jak mówię, już dawno nie miałem i tak jest z ludźmi. Jak już długo czegoś nie mają, to się nie przygotowują. I ja też troszeczkę zacząłem się opuszczać w tym. Nawet kurde, ostatnio sprawdziłem moje wszystkie krople. Miałem tam chyba ze 4 sztuki, wszystkie do śmietnika, bo były po terminie już rok. <laughs> Nawet ich nie przeglądałem. Zamknięte, nawet nie otwarte, ale trzeba mieć, prawda? I tak samo, a to żelowe okularki są fajne, no bo one się nie przeterminują, zawsze mogą być, będziecie mieli je zawsze pod ręką i myślę, że to też fajna sprawa, co nie? Teraz wiecie co, przeanalizujmy to wszystko jeszcze raz. Ile tam metod na te oczy. Troszeczkę tego znalazłem. Po pierwsze, mokry opatrunek. O, czekajcie, zanim to skończę, bo jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała, właśnie. Tabletki przeciwbólowe. A, ktoś się będzie śmiał, starzy spawacze będą się śmiali, ale nie, to jest prawda. Przeciwbólowe, przeciwzapalne tabletki. Wiecie co? Taki paracetamol na przykład to jest przeciwgorączkowy, przeciwbólowy. I uwierzcie mi, że wzięcie takich dwóch tabletek, i to wtedy moja mama wtedy pierwszym razem też mi dała te tabletki, pamiętam. One też pomagają. Bo to jest stan zapalny.
To jest jak gorączka, prawda? Jak gorączka. A gorączkę, czym często się zbija gorączkę? Właśnie tabletkami, tak? Więc dobrze jest też mieć dwie tabletki, jakieś przeciwbólowe, przeciwzapalne. Teraz wszystko, czy ten macie Nurofen i Ibuprom, to nie są tylko przeciwbólowe, to są tak samo przeciwzapalne tabletki, które uśmierzą wam na pewno ból i zbiją wam trochę tą temperaturę. Ale jeszcze raz, analizując po kolei, prawda? Numer 1. Opatrunek. Zimny opatrunek. Zimna szmatka na głowę, namoczona w zimnej wodzie, tak? To jest pierwsze, na czoło. Druga rzecz, ziemniaczki, co nie? Pokrojone w plastereczki, pach, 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 wszędzie, prawda, są ziemniaczki. Trzecia rzecz, łyżeczki. Zimne łyżeczki na powieki, które sobie będziecie przykładać, które na pewno wam uśmierzą ból. To jest trzecia rzecz. Czwarta rzecz, herbata, czego ja już nie stosuję, prawda? Ale to jest coś co jeszcze wielu ludzi gdzieś tam czasami stosuje. To na pewno wam trochę uśmierzy ból. Nie żadne wytłumaczenie, żadne naukowe czy medyczne działania tej herbaty, ale na pewno wam nie zaszkodzi, prawda? To jest czwarta rzecz, herbata. Piątą rzecz mamy, co wam mówiłem? Krople. To już mamy 5 rzeczy, tak? Piąta to są krople. I szósta to jest żelowe okularki, tak? To jest szósta rzecz. I siódma tabletki przeciwbólowe, więc jest według mojej opinii, prawda, 7 rzeczy, jakie ja stosowałem, przyznam się szczerze, wszystkie z nich wypróbowałem. Teraz, tak jak mówię, najczęściej te dwie rzeczy używam, co wam powiedziałem na końcu. Więc 7 różnych sposobów na to, jak możecie sobie ulżyć przy naświetlonych oczach. I jeszcze jedną rzecz na koniec wam dodam. Zanim jeszcze wam to dodam, to jeszcze wam powiem tylko tyle, że jeżeli ktoś pierwszy raz ogląda ten filmik, bardzo bym prosił o zasubskrybowanie mojego kanału. Staram się doradzać każdym nowym i nie tylko nowym spawaczom, doradzać przeróżne rzeczy, takich rzeczy, których nie wyczytacie w żadnych książkach, takie z życia wzięte. Więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Plus do tego proszę wszystkich o jakieś komentarze. W ostatnim filmiku prosiłem o co to ja prosiłem? Żebyście wszyscy sobie wzięli i na dole napisali, kto spawa, kto chce być spawaczem, kto nie jest spawaczem, z jakiego miasta jesteście. Po prostu się poprzedstawiajcie. Fajnie by było, żebyście się poprzedstawiali mi na dole, Kim jesteście, bo tak nagrywam te filmiki, parę osób pisze do mnie, mam ponad 400 subskrypcji, a zaledwie parę osób tylko pisze do mnie, więc nie wiem kto mnie ogląda, z czego oczekujecie, czy więcej jest spawaczy, czy więcej jest osób, które po prostu tak z ciekawości patrzą. Więc zapraszam na dół, na dół piszcie, łapki w górę oczywiście dla mnie, też zapraszam. Więc jeszcze jedną rzecz na koniec Wam powiem. Tego nie powiedziałem w ciągu całego filmiku, więc to jest też bardzo ważne. Jeżeli chodzi o ochronę przed, tak jak mówiłem, zapobiegamy, a nie leczymy, tak? Więc żeby zapobiec tak samo, powiedział mi to jeden kolega dawno, dawno temu, żeby nosić okulary ochronne. Wiecie, jakie normalne okulary ochronne? I te okulary też trzeba sobie załatwić z filtrem. Ja tego nie wiedziałem. Myślałem, że zwykłe przeźroczyste okulary to zwykłe okulary, ale tak naprawdę są takie same okulary z małym filtrem, tam 1,5, 2. Filtr ma filtr 1,5 czy 2 tam jest. Wiadomo, jak spawacie, to macie dużo wyżej, tam 13, 14, czy tam 10, 12, jakie tam każdy inne używa, wiadomo. Ja osobiście spawam 13, więc taka dwójka to jest bardzo mało, ale więcej niż nic, prawda? I uwierzcie mi, że wielokrotnie ktoś, kto miał takie okulary, dużo, dużo, dużo łatwiej mu było, dużo mniej był narażony na promieniowanie w koło, prawda? Te strzały od różnych ludzi i przede wszystkim jak spawacie, jak otwieracie za szybko maskę, to te jeziorko też daje jakieś ciepło i też światło jakieś. I te okulary troszkę wam przed tym pomogą. Wiadomo, nie uchronią was, no. Nie uchronią. Znałem chłopaków takich, co spawali w takich słonecznych okularach, też z wyższym tam filtrem, 7 tam jest, czy 6, w takich okularach spawali. I zawsze jak podnosili, to dużo, dużo bardziej ich to chroniło. To też nie jest głupi pomysł, ale ja osobiście nie lubię. Ciężko się też spawa na przykład w takich okularach, jak jest zimno, prawda? Jak już mówiłem w jakimś odcinku chyba, dla osób, które spawają w okularach, że jak się nie ma przyłbicy z nawiewem, to po prostu ta przyłbica paruje, tak? Że to okulary wam będą parować. Ale tak naprawdę jest dobrze mieć coś, co weźmie Jakby wam to powiedzieć? Teraz coś się troszeczkę pogubiłem. Dobrze mieć pod spodem coś pod maską, żeby jeszcze troszeczkę was chroniło, prawda? To jest kwestia przyzwyczajenia, na początku jest ciężko, a później jest łatwiej. Jeżeli oczywiście macie problemy z tym, że często macie oczy naświetlone, to trzeba znaleźć po prostu jakąś opcję, żeby wam trochę pomogło. Ok? No, na dzisiaj to będzie wszystko. Do następnego razu. Oczywiście w następną niedzielę między godziną 9 a 12 przeważnie wrzucam nowe filmiki. Zapraszam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć.